Witam was serdecznie z tej strony Dirdu i MatBet.
Hej.
I jesteśmy w kolejnym odcinku z Raymana. No co? <laughs> I kurwa znowu mnie nie widać. Znowu zjebałem i nie gram.
Co?
Już jestem.
Gdzie?
Dlaczego martwy od razu? Ty, nie przeszliśmy tego?
Nie.
Nie, o chuj. Słyszysz muzykę?
No.
<laughs>
Po co ty ich zabijasz? Fajnie. A, dobra.
Ja umieram, bo chcę skoczyć na tego typa, ale ty skaczesz na niego pierwsza.
I to jest kurwa zajebiste. Pierdolę, naprawdę? Dzięki.
Miła lichwa akcja.
O.
Kozak. Zajebiste.
No.
No. <laughs> O kurde. Jakie to zajebiste.
Ej, ten odcinek rządzi. Znaczy ten poziom.
Już blokowaliśmy szybciej.
Mhm.
Piątka.
Nie no, ten rządził, naprawdę. Ała.
Wszystko zdobyliśmy. Tutaj żeśmy przykoksili.
Ale ta muzyka nam tak dawała ten.
No. No tak.
No.
Kończymy?
Że.
O, dostaliśmy 2000 lumsów. Możemy odblokować jakąś postać.
No, 6! Patrz, ile ticketów!
To będzie stworek, ale Lipton. Eee. Piękny jest.
Kobita.
Piękny. Amazing. I love it. Dobra, otwieraj dalej. Przestań glamać. O nie. No.
Mało mnie to obchodzi.
To oryginalski poziom mamy. Potem będzie cię obchodziło, jak już przejdziemy tę grę. O, jest jeden dostępny.
Ja jeden ten.
To jeden.
A nie, 5.
500! Ładnie. Pamiętasz, jak wygraliśmy jeden?
No ale to było to niebieskie.
O, znowu te lumsy.
No.
4!
Czyli może 1000 może być.
Szatan.
Fuck.
O, postać tu. Co to jest?
Żaba. Pokaż ją.
No grubo.
Ej, fajna jest. Ale rozumiem, że chcesz zamienić, tak? Czekaj. Bo dużo odblokowaliśmy i...
Rescue Estella. Weź to. To jakiś ten, jakaś babka nowa.
No to... Nie. To są...
Jakiś postać będzie nowa.
Nie.
No drzwi odblokowaliśmy, czyli możemy kogoś uratować.
A, no to zaraz.
No to w następnym odcinku to zrobimy, nie?
Ale przecież... Ile graliśmy? 5 minut?
Już 10.
No jakie 10? Z 5 minut graliśmy, wydaje mi się.
Tak?
My się przeszliśmy to w sekundę, tak naprawdę.
No dobra, no to zrobimy jeszcze jeden, to będzie dłuższy odcinek najwyżej.
O nie, o.
Mam nadzieję, że się nagrywa. Powinno.
No okej. Trig. Żeby to nie była znowu żaba.
Nie, to może skończmy, bo...
Świnia. Szoka.
Może skończmy, bo jak się spieprzy materiał, no to będziemy marnować czas.
No dobra, to poczekaj, tylko wezmę ten. Serio?
<laughs> Dobra. <clears throat> Moi kochani, kończymy ten odcineczek sobie tutaj. Fajna mapka dzisiaj była. Kozacka. Mawer sobie gra coś tam na ekranie mi się pokazuje. Dobra, kij z tym. No to trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania i kontaktowania się ze mną na Facebooku i Twitterze. Trzymajcie się, cześć.
Pa.